Drodzy, witam serdecznie w kolejnym odcinku Poławiaczy Bożych Pereł. Dzisiaj kolejny raz zechcemy pochylić się nad Słowem Bożym po to, żeby zobaczyć coś dla siebie, coś, co wierzę poruszy nas, przemieni nasze życie. I dzisiaj przychodzę z przesłaniem pewnym, z perełką oczywiście, która będzie dla nas, myślę, takim przyczynkiem do tego, że oto wzrośniemy, że oto zobaczymy kolejną odsłonę wspaniałości, jaką Jezus Chrystus pokazuje nam w swoim Słowie codziennie, jaką Duch Święty chce nam odkrywać codziennie. Drodzy, przychodzę dzisiaj, by uświadomić nam, że oto istnieje przed Bogiem pewna rzeczywistość, że istnieje na ziemi tutaj między ludźmi swego rodzaju panowanie kłamstwa, królestwo kłamstwa. I kochani, na początek, niejako wstępem, wprowadzeniem niech będzie Ewangelia Jana z 3 rozdziału, 1 i 2 werset. A był człowiek z faryzeuszy imieniem Nikodem, dostojnik żydowski. Ten przyszedł do Jezusa w nocy i rzekł mu: Mistrzu, wiemy, że przyszedłeś od Boga jako nauczyciel. Nikt bowiem takich cudów czynić by nie mógł, jakie ty czynisz, jeśli Bóg by z nim nie był. Drodzy, wykształcony człowiek, faryzeusz, religijny, teologicznie bardzo wykształcony, świadomy, wiedzący, mający dużą wiedzę na temat Boga, takiej teologicznej wiedzy, ludzkiej, zmysłowej, ale jednak wiedzy. Był świadomy, wiedział. I tutaj przyznaje się bezpośrednio, że rzeczywiście on jest świadomy, nie tylko on, on mówi w imieniu tych religijnych faryzeuszy, że oto wiedzą, że Bóg, że Jezus Chrystus przychodzi prosto od Boga, prosto z nieba. Oni są tego świadomi i wiedzą. Drodzy, ale dzisiaj ten werset z Jana 3 rozdziału no, jest dla nas wstępem. Ja chciałbym dzisiaj skupić się dalej niejako na pewnym fragmencie, który wykaże nam, co dalej dzieje się z tą świadomością faryzeuszy, jak oni żyją z tym, jak traktują tą świadomość, że oto Jezus przyszedł prosto z nieba, że jest od Boga. Drodzy, Ewangelia Marka, dzisiaj przeczytamy też 3 rozdział i przeczytamy fragment od 1 do 6. 3 rozdział od pierwszego wersetu do 6.
I wstąpił znowu do synagogi, a był tam człowiek z uschłą ręką. I podpatrywali go, czy uzdrowi go w sabat, aby go oskarżyć. I wtedy rzekł do człowieka, który miał uschłą rękę: wyjdź na środek. A do nich rzekł: czy wolno w sabat dobrze czynić, czy źle czynić, życie zachować, czy zabić? A oni milczeli. I spojrzał na nich z gniewem, zasmucił się z powodu zatwardziałości ich serca i rzekł owemu człowiekowi: wyciągnij rękę. I wyciągnął, i ręka jego wróciła do dawnego stanu. A faryzeusze, wyszedłszy zaraz, naradzali się z Herodianami, jakby go zabić, zgładzić. Drodzy, rzeczywistość, argumentacja bardzo mocna. Jezus niejako argumentami logicznymi przyparł do muru tych religijnych faryzeuszy, którzy przecież jako religijna ta społeczność byli świadomi, że przecież On przychodzi od Boga, a jednak gdzieś tam w sercu nie podobało im się, że ten człowiek przychodzący prosto od Boga czyni rzeczy dobre przecież i takie szczytne, można powiedzieć, uzdrowił człowieka, a jednak najważniejsze była dla nich religia, forma i prawa wykonywanie, że w sabat, że nie wolno. No po prostu niesamowite, ponieważ on po prostu kierował się tym, czym uznał, że należy się kierować. Kierował się prawdą, a drodzy, ja chciałem powiedzieć, że to był precedens i miał miejsce w sabat, gdy wstąpił znowu do synagogi, spotkał człowieka z uschłą ręką. Sprowokowało to pytanie, czy Jezus uzdrowi go w sabat. I gdyby uzdrowił, faryzeusze, jak myśleli, mogliby wytoczyć mu sprawę. I wyobraźmy sobie ich obłudę i nieszczerość. I sami nie mogli pomóc temu człowiekowi i oburzali się na każdego, kto by mógł to zrobić, ale doszukiwali się podstaw, na mocy których mogliby oskarżyć Pana Jezusa, Pana życia przecież. I drodzy, jeśli uzdrowi w sabat, rzucą się na niego jak stado wilków w swoim kłamstwie, w swojej obłudzie. I Pan, zwracając się do człowieka, powiedział mu: wyjdź na środek. I nastała atmosfera oczekiwania i wtedy zwrócił się do faryzeuszy. Czy wolno w sabat dobrze czynić, czy źle czynić? Życie zachować, czy zabić? No właśnie, te mocne argumenty przecież, logiczne argumenty. I pytanie to obnażyło faryzejską nikczemność. Uznawali, że nie może dokonać cudu uzdrowienia w sabat.
Jednocześnie nie wiedzieli nic złego w planowaniu zniszczenia go, zabicia go właśnie w sabat. Drodzy, nie dziwi fakt, że nie odpowiedzieli po tym, jak nastała głucha cisza. Oczekiwali, oni patrzyli, co będzie działo się. I Zbawiciel nakazał temu człowiekowi: wyciągnij rękę. I w momencie, w którym to uczynił, powróciła pełna sprawność, ubytki ciała zostały właściwie wypełnione. Więcej już faryzeusze nie byli w stanie znieść. Wyszli, skontaktowali się z Herodianami i przecież to byli odwieczni wrogowie ci Herodianie. Byli po prostu wysłannikami Heroda, więc władzy takiej zwierzchniej nad nimi. I oni byli wrogami i kochani, i mimo wszystko doszli do porozumienia, przyświecał im cel i naradzali się, jak zgładzić Jezusa. I ciągle trwał sabat, a Herod właśnie doprowadził do śmierci Jana Chrzciciela. To był ten moment i faryzeusze mieli nadzieję, że pójdą za ciosem niejako, że jego udział w śmierci Heroda właśnie będzie równie skuteczny. A więc mocno parli ku temu, by właśnie zniszczyć Zbawiciela. Drodzy, ja dzisiaj przychodzę z pewną rzeczywistością. Chcę obalić pewien mit, który istnieje w świadomości ludzi. Sam tak kiedyś myślałem, że oto my tutaj na ziemi, jako ludzkość, nie rozpoznaliśmy w pełni naszego Pana, że niejako nieświadomi, że popełniliśmy po prostu błąd, nie rozumiejąc, że przecież gdybyśmy wiedzieli, Bóg by nam mógł wyraźniej dać poznać Jezusa Chrystusa. Otóż nie. Drodzy, Bóg nic nie powinien. Okazuje się, że jako ludzie jesteśmy świadomi jednak, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, że pochodzi z nieba. Drodzy, kłamstwo, oto przyczyna, dla której nie jesteśmy zdolni w pełni zrozumieć, kim jest Jezus. Kłamstwo, w którym jesteśmy karmieni niejako od urodzenia. Kłamstwo religijne, półprawdy, część prawdy, której dowiadujemy się na przestrzeni swojego życia. A Jezus Chrystus przychodzi i mówi: ja jestem prawda, ja jestem światło.
Jednak kłamstwo, ciemność, w którą jesteśmy wpędzeni od dziecka, czyni nas niezdolnymi niejako do przyjęcia prawdy, do przyjęcia światła. Drodzy, porzućmy kłamstwo. Stańmy w prawdzie, najpierw przed samym sobą, a później przed Bogiem. Wtedy być może Bóg udzieli nam łaski i przyśle do naszego życia prawdę i światło. I wtedy zobaczymy naprawdę, kim jest Jezus Chrystus. Ta prawda pozwoli nam odrzucić religijne rytuały, tradycje, wymysły ludzkie w sprawowaniu wiary. To światło usunie ciemność z naszego życia. Wtedy dopiero ten zwrot Panie, wiemy, że jesteś od Boga, będzie miał prawdziwe znaczenie i bojaźń Boża, jaka wstąpi do naszego serca, będzie inspirowała, byśmy zawołali chwała Jezusowi Chrystusowi. Byśmy zawołali chwała Jezusowi Chrystusowi, ale w sposób właściwy, szczery, z Ducha Świętego, z ducha po prostu, nie z wyuczonego jakiegoś religijnego nawyku, ale z serca, z prawdy, ze szczerego serca. A faryzeusze, drodzy, planowali, jak go zabić. Pomimo że wiedzieli, iż przychodzi od Boga, tego samego Boga, w którego przecież twierdzili, że wierzą. Byli świadomi, ale kłamstwo powodowało, że ta wiedza, wiedza zmysłowa, ludzka, stanowiska, jakie posiadali, wygodne życie, zaszczyty ludzkie. Dzisiaj byśmy to nazwali świętym spokojem, komfortem takim życia. To kłamstwo spowodowało, że to wszystko było ważniejsze od obecności Jezusa Chrystusa, od Jego sprawiedliwości, od Jego świętości. Drodzy, uwalniajmy się od kłamstwa. Uwalniajmy się od kłamstwa, a uwalniajmy się do działania prawdy w naszym życiu, bo inaczej pozostaniemy synami kłamstwa. A Biblia mówi, że to diabeł jest ojcem kłamstwa. To jego królestwo, drodzy. A Jezus jest światłością. Drodzy, Jezus jest światłością i Jezus jest prawdą, która przyszła na świat. On był Bożym barankiem, bez grzechu i bez skazy, który umarł za grzechy całego świata. Ale czy ludzie go za to kochają? Nie. Gardzą nim. Wolą żyć w swoich grzechach, niż przyjąć Jezusa jako Zbawiciela. To dlatego odrzucają go.
Tak samo jak jakieś ciemne stwory kryją się przed światłem, tak przewrotni ludzie uciekają od osoby Jezusa Chrystusa. I drodzy, ci, którzy kochają grzech, nienawidzą światłości, ponieważ ona objawia ich grzeszność. I gdy Jezus był na ziemi, Jego obecność była niewygodna dla grzesznych ludzi. I gdy Jezus dzisiaj przychodzi do ludzi, jest niewygodna dla tych, którzy żyją w ciemności, żyją w kłamstwie, gdyż przez swoją świętość ukazywał On ich i ukazuje do dziś ich okropny stan. Najlepszym sposobem pokazania, że jakiś kij jest krzywy, jest umieszczenie obok niego po prostu prostego kija. I przychodząc na ziemię jako doskonały człowiek na zasadzie porównania, Pan Jezus objawił skrzywienie wszystkich innych ludzi. Drodzy, człowiek naprawdę szczery przed Bogiem przychodzi do światłości, czyli do Pana Jezusa. Zda sobie sprawę ze swojej całkowitej bezwartościowości i grzeszności. Zaufa wówczas Zbawicielowi i narodzi się na nowo przez wiarę w Chrystusa. Amen.